Czy Donald Trump dostanie pokojową Nagrodę Nobla? Kto w ogóle o tym decyduje? Trwa Tydzień Noblowski. Największe emocje budzi to, kto zostanie laureatem pokojowej Nagrody Nobla. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump wielokrotnie sugerował, że zasługuje na to prestiżowe wyróżnienie. Trump ostatnio stwierdził, że decyzja o pominięciu go przy przyznawaniu nagrody byłaby nie tylko osobistą niesprawiedliwością, lecz także zniewagą dla całych Stanów Zjednoczonych. Jednocześnie podkreślił, że na Noblu wcale mu nie zależy. Za co dostaje się tę nagrodę? Wyróżnienie pokojowe ma być przyznawane tym, którzy wykonali największą lub najlepszą pracę na rzecz budowania braterstwa między narodami, rozbrojenia i działalności stowarzyszeń pokojowych. Aby dostać pokojową Nagrodę Nobla, należy po pierwsze otrzymać nominację od uprawnionej osoby, sama nominacja jest niedozwolona, a po drugie zostać wybranym przez Norweski Komitet Noblowski. Proces nominacji i selekcji odbywa się w ścisłej tajemnicy. Według badań znaczna większość Amerykanów uważa, że ich prezydent nie zasługuje na pokojową Nagrodę Nobla, a eksperci wskazują, że Donald Trump ma praktycznie zerowe szanse na zgarnięcie złotego medalu. Wiele pokojowych nagród Nobla wzbudzało kontrowersje, na przykład wyróżnienie dla Baracka Obamy w dwa tysiące dziewiątym roku oraz dla Unii Europejskiej w dwa tysiące dwunastym roku. Kto w tym roku dostanie pokojową Nagrodę Nobla? Dowiemy się dziesiątego października.